Dzień dobry. Dzisiaj przyszła paczuszka z Aliexpress, a w paczuszce powinien być bardzo fajny nożyk z tytanową rękojeścią. Opinie są takie, że to jest zastępca Sanremu 7010. Przychodzi w takim pudełeczku. Jak widzicie, nie najgorsze spakowanie. Tak wygląda ten nożyk. Ma 16,5 cm. Troszkę waży. Podobno jest na łożyskach. Oj tak. Oj tak. Rączka tytanowa. Rękojeść. Numer kolejny seryjny wybity na grzbiecie. Oj, będziemy o tym nożyku opowiadać. Blokada. Świetny. To na razie tylko taki unboxing. Hej!